O, D, D,
Dobra, na trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Poszedł. No i jesteśmy. Gdzie jest?
jeden pokazasz.
Tutaj ziutek.
Nie, wszyscy.
Dobra, trochę dostał ode mnie. Ale leci na mnie! Łocie, panie. Ale mnie trafił, ale on jest mocny. Ale on jest mocny.
Nie ma czas, nie ma czas. O, o, o.
Co jest?
Ej, no na ciebie się wziął.
Czemu on... Może ty się.
Fajnie.
Jest.
Zabiłem go.
Hmm?
Tak.
Dobra.
Dobra.
Lecisz.
A, C, O, D, Zur, Viva. Dobra, odliczaj się proszę. Trzy.
Trzy, dwa, jeden. Poszedł! Lecisz! Poszedł, poszedł byk! O kurde, co ty zrobiłeś? Co tutaj się dzieje? Uważaj, uciekaj, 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 uciekaj. Ale jest szybki. Czy ty go buzdyganem bijesz?
Tak. Ja muszę tam ten.
<laughs> No, jak go ten? Co tam się dzieje? Czekaj, czekaj, czekaj. Nie widzę zbytnio. Dobra, widzę, widzę, widzę ciebie. Leci na ciebie byk. <laughs>
<laughs> Jest mocny tam bawi, wiesz?
No.
Chodź tutaj do tatusia. Tak.
I cyk. O, ale teraz go zrobił.
Biegnę.
I po chłopie. Dobra, teraz.
Ej. Ej.
Idę ci pomóc, idę ci pomóc. Łocie, panie! Uciekaj! Perłami, perłami, perłami.
Ja tam nie uciekaj, ja się tam nie boję. Ej, oni nie mogą mnie trafić.
Dobra. Źle nie jest, aż tak? Mo, albo może jest.
Nie, zostaw mnie, ja chcę ich.
Dobra, pierwszy leży. Pierwszy padł.
Ale nie, ja chcę sam.
I jest. I po chłopie.
Nie.
Teraz Game Mode Survival. Powo- powodzenia.
Czekaj. Jakby co?
On nas, ej, on mnie chyba słyszy.
Cię miło wspominałem.
O nie.
Trzy, dwa, jeden. Para. Spieprzaj.
Oj, oj, oj. O cię, panie, ale on jest mocny. Ratuję cię, ratuję cię, nie, stój w miejscu, stój w miejscu.
Ja. Ja.
Ja, ja rzucam tymi. On wtedy słyszy coś innego. Ja rzucam, ja rzucam przedmiotami, on, bo on jest ślepy. Bo ten...
Nie jestem pokonany, już rzuciłem tego tutaj. I odkryłem coś nowego z nim.
Ale mocny jest ziutek. O kurde!
Ale raz
Ale się na mnie uwziął, ale się na mnie uwziął. Tu, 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 tu jestem.
nie.
Tu jestem. Nie! Nie, on nie ma, on nie ma, on nie ma, on nie ma. Boję się. O kurde, już po mnie, już po mnie, już po mnie.
No,
Nie! Nie, pomocy!
ja jestem tego.
Już po mnie, już po mnie, ja już zdycham.
Dobra, ty Ratima.
Nie, ja chcę z nim walczyć.
Ale ja też chcę z nim walczyć. A nie mogę.
Oj, ziutek mnie robi.
Proszę.
Poszedł pierwszy totem. Ja cię nie mogę.
Jak oni robią ci, że miał Wardena zabić bez...
On jest niepokonany. Nic nie widzę.
Nie. Jest do pokonania, to trzeba mieć mleko albo tą miksturę, która robi, że widzi się w tej ma. No wiesz.
Nie?
No, ten to szybkie.
Ale ja chcę z nim walczyć.
Nie, przepraszam bardzo. To by mógł, żeby... O.
Czy mam ciebie tepnąć do twojego miasta, czy nie?
Ja jestem w twoim mieście.
Rzuciły na ciebie, ale się rzuciły. <laughs> Ja!
Ej.
Ale lecą, ale lecą, ale lecą. Na drzewie jestem. I w ogóle Warden zniszczył liście na drzewie.
Ej, czemu mnie odpalił?
Nie wiem.
To nie ci odpalił.
Siema, Szymon.
Ej. Cześć, autografy.
Uuu, jednego zabiłem.
Nie, nie zabiłeś żadnego jeszcze.
A dlaczego coś mi wypadło?
To pewnie w poprzednim. Ojcie, panie! Ile masz H P? Totem se przygotuj.
Dużo.
A jak na ciebie idą?
Ej, czemu Enderman mnie bije?
Tu nie ma żadnego Endermana.
Nie Enderman, tylko coś, to...
Aha, ten robak! Ten robak, tak?
No.
Tego nie widzę. Ale się pali, ale się pali, ale tam się klepie, ale się tam klepie.
Czemu mam lagi?
Wiem, widzę, widzę, widzę właśnie. Ja jestem Enderman. Ale lagi masz, już po tobie, oni, oni cię zjedzą. Oni cię zjedzą.
Nie.
No powinienem zmienić na...
Te lagi. Pamiętaj, jestem dzieciakiem z parkura. Dam radę.
Hmm.
Siema. <laughs>
Siema.
Dobra, za chwilę zginę przez perły. Człowieku, gdzie ja jestem?
Ile masz H P?
Dużo.
No chyba nic.
A ja się nie straciłem z tamtej rundy tej, ani jednego e, staka boksa. Trochę kończą mi się perły.
No zawsze pereł trzeba mieć dużo. Red Glass. I teraz nie będzie żadnego oszukiwania. Teraz ci nie pomoże to.
A co?
A nic, się przekonasz w swoim czasie. Ale te drzewa są zniszczone przez tych tych.
Dzięki.
Przez tych dewastatorów. O, ale na ciebie wskoczyli! Łocie, panie! Wow. <laughs> Jak ucieka. I ale jedynego pokonałeś. <laughs> Zabij arenę.
No, siema. Ej!
Co jest?
Widziałeś?
No?
Ja tak żyję. Dobra, którym nikt nie wie. A patrz. No czekaj, jak to się robiło to jest. Ja nie mogę, zładowałem perły.
Dobra, weź mi te czytam, bo ja mam książkę, no.
O kurde.
Nie, nie, nie niszcz ich. Nie witam.
Czekaj.
Czemu ich niszczysz?
Nie, bo ja się w jakimś bloku jestem. Nie niszczę ich. Nikogo nie niszczę. Dobra, jestem na spektatorze. Czekaj.
Weź mi te czytam, no. Ale nie obok nich, tylko tam gdzieś. Dzięki.
Się w ogóle udusiłem w jakimś bloku.
Dzięki.
Proszę bardzo.
Ej, zabiłem twojego.
To chyba ostatni został. Koniec. Wygrałeś.